Mamy kolejny dzień pobytu. siódma czterdzieści, siódma trzydzieści rano. Idziemy na jakiś spektakularny wschód słońca. Normalnie off-road. Nie dojechaliśmy do końca samochodem, bo nie szło. Idziemy piechotą. Zobaczymy, co to z tego będzie. No niestety nawi- nawigacja nas gdzieś yy, niewłaściwie pokierowała. Jesteśmy w totalnym zadupiu. Nie możemy nawrócić, <laughs> bo jest droga jednokierunkowa i bardzo wąska. Pokażę wam. I tak zazwyczaj kończą się pomysły na romantyczne oglądanie wschodu słońca. A jest miejsce do nawrócenia, spoko. Cóż, wschód, wschód słońca nie wypalił, ale przygoda była. Zatem nadrabiamy zaległości i jedziemy najpierw na Smocze Jaskinie, a później jakiś zamek mamy do zwiedzania. Na szczycie góry pięknie wygląda z zewnątrz i ponoć w środku też jest bardzo ładnie. Więc kolejny przykład, a później plażowanie. Nam się kupić bilety do Smoczych Jaskiń. Za siedem minut zaczynamy. Tłumy ludzi.
Smocze jaskinie w Porto Cristo. Zapraszam, naprawdę rewelacyjne yy, zwiedzanie, trochę inne niż to, co żeśmy ostatnio przedwczoraj zwiedzali. W innej postaci, w innej formie. Nie będę wam opowiadał o stalaktytach i stalagmitach, ale powiem, że yy, wycieczka trwa, kosztuje osiemnaście euro, trwa około godziny czasu. Dystans do przejścia kilometr dwieście, a po drodze cała wyciecz-, wycieczka jest uatrakcyjniona koncertem muzyki poważnej na smyczki i na, na, na organy, a orkiestra siedzi na łodziach, które płyną po podziemnym jeziorze. Bardzo ładnie, nie nagrałem niczego, bo nie wolno było nagrywać tego koncertu. Także polecam gorąco. Jednak, żeby nie było tak słodko, dodam, że jedyne, co nam się przeszkadzało nam, ilość ludzi, no nieprzewrane tłumy Polaków, Niemców, Francuzów. Ciężko się, ciężko się po prostu szło bardzo powoli, jeden drugiemu przeszkadzał. Atrakcja nastawiona na masową turystykę. Następny punkt zwiedzania dzisiejszego dnia, zamek w Capdepera, Castel de Capdepera. Już jesteśmy na miejscu. Miasteczko Capdepera, no urocze, sami żeście widzieli. No pięknie wygląda, naprawdę. Idziemy do góry. I już jesteśmy u podnóża murów zamkowych. Zamek z czternastego wieku. Wtedy rozpoczęto budowę tego zamku. Idziemy.
Nie chciałem was zamęczać drogą powrotną z tego zamku, więc od razu przenosimy się do knajpy na plaży Cala Petita i będziemy jeść obiad, bo jesteśmy już dosyć głodni. Obiad zjedzony. Było bardzo dobre. Wziąłem sobie dorsza z grillowanymi warzywami, ale porcja taka no, malutka, raczej na przystawkę. A cena wysoka, bo łącznie z jednym piwem trzydzieści euro. No ale to jest Majorka i to jest miejsce przy plaży. Tak to musi kosztować, niestety. Idziemy y, opalać się i moczyć.
A po kąpieli dobre piwko i do spania. Cóż, po Guinnessie idziemy już do domku, wyspać się, położyć się i krótko podsumujemy dzisiejszy dzień. Rano mieliśmy mieć wschód słońca na wzgórzu klasztornym jakimś, tak, klasztornym. No niestety mieliśmy off-road i fuck up. Wszystko się sypnęło, bo, <laughs> bo yy, tak, w złą stronę żeśmy pojechali. Yy, nawigacja nas źle poprowadziła, ale przygoda była niezła, naprawdę. Później zwiedzanie smoczych jaskiń, rewelacja, naprawdę. Później ten zamek, yy, już nie pamiętam nazwy miejscowości, ale zamek był przepiękny, plażowanie po południu, yy, wieczorem Guinness. I tak nam minął, tak, chill out totalny. Mamy już jakieś plany na jutrzejszy, ostatni dzień naszego pobytu. Także dzień należy uznać za udany. Było naprawdę rewelacyjnie, przyjemnie. Najważniejsze, że w świetnym gronie jesteśmy, więc bawimy się bardzo dobrze. Dzięki za oglądanie filmiku. Trzymajcie się. Do jutra.